Witam wszystkich bardzo serdecznie w nowym odcinku Citiesków. Chyba, że będę tak to nazywał, bo gdzieś to zasłyszałem. E, widok na pola. Niesamowite, poruszające, uspokajające i ta dziwnie płynąca rzeka tam u góry. Aż muszę potem za chwilę przybliżyć i zobaczyć, dlaczego to jest takie dziwne. Było dużo aktualizacji, zbieramy dużo punktów, jak słychać, i też, co ważne, naprawili sporo rzeczy i dodali sporo rzeczy, więc będziemy też troszeczkę o tym dzisiaj sobie dyskutować. No to zaczynajmy, nie ma co tam ściemniać. Okej, zobaczmy tą wodę. <laughs> Chyba tylko z daleka była taka dziwna. Muszę mikrofon ciut niżej, bo dmucham dzisiaj nosem, mam jakiś zablokowany. To drzewo, nie? Super, w ogóle da radę je? A, przekraczam limit <laughs> miasta. No okej, wyrosło gdzieś tam. Chyba że to się zrobiło samo. No nie, nie wydaje mi się. Chciałbym jeszcze zobaczyć jedną rzecz. Bo myślałem, słuchajcie, w ogóle, no zacznijmy od podstaw. Chciałem wykupić chociażby jakby ten teren, żeby sobie to już móc zabudowywać. No bez tego. To się to odznaczyć. No, to jest sześćset osiemdziesiąt sześć tysięcy, tylko ta ekonomia jakby wlazła, więc my nie zarabiamy tak dużo tych pieniędzy, nie? No właśnie, więc to będzie długo trwało, ale pomyślałem, że to by nam się jednak przydało mimo wszystko, żeby już tutaj móc to jakoś zabudować. No trudno, najwyżej będziemy biedni. No i mamy praktycznie cały ten teren. Yy, nawet jeśli ten spadł, to ja bym go jakoś nie zabudowywał. Może bym zrobił taką, wiecie, yy, drogę a la polną i tutaj dał te domki takie plażowe, że rzeczywiście ludzie sobie tu nad plażą mieszkają. Bo nie widzę tutaj sensu wstawiania jakiejś yy, mocnej drogi, takiej, wiecie, yy, autostradowej i robienia tutaj portu. Raczej myślałem, że jak już kiedyś port, to z tej strony, tutaj. Bo podejrzewam, że on wtedy by był, tu widzę, że sobie płyną, więc byłby taki na wprost. A kiedyś może bym chciał tu most, potem by te statki przepływały, więc to wolałbym zostawić no takie puste, nie? Okej, co dodali? Dodali dużo rzeczy takich wizualnych, takich jak um, no takie fajne ronda, na których można mieć kwiatka. Kwiatka albo kwiatki, no zwał jak zwał, o na przykład zobaczcie, coś takiego, albo tylko takie zielone, nie? Ale można mieć, o, drzewko. I też już fajnie wygląda, ale wy tutaj macie ciężkie życie, ja widzę. Może to rondo powinno być rzeczywiście większe. To tak przez przypadek zupełnie kliknąłem to większe. Ale może?
Się nam wtedy zwiększy? A nie mogę, bo tu coś jest. Posterunek policji. No tak, bo ten posterunek policji jest taki na wjeździe i tak trochę bez sensu. A on by się zmieścił tutaj? O, zmieściłby się. O, zobaczcie. I teraz może dałbym radę to rondo powiększyć rzeczywiście. No ale jak już na większe, to większe rzeczywiście. O, proszę bardzo. I może teraz się trochę... <laughs> O, i widzicie, są te drzewka, nie? To też jest super. W ogóle dodali rzecz z modów, czyli możliwość sadzenia drzew o konkretnym wieku. Czyli takie, wiecie, sadzonki, średnie i takie już stare drzewa, żeby to jakoś ten, nie? Ogarnąć, więc pod tym względem też jest spoko. No, oglądałem się w ogóle bardzo dużo u innych city, city <laughs> buildero, youtuberów. No i mi się pozazdrościło, że u nich to nie są takie, kurde... Ja mam trochę, słuchajcie, jak w Barcelonie, nie? Czyli ponastawiane w takich kwadratach i ja nie lubię takich miast. Ja wiem, że w Barcelonie to tam to są takie kamienice, to tak historycznie trochę, ale tutaj no nie jest tak, jak ja bym chciał. Tutaj też nie. Z tym, co ja sobie oczywiście już nawyobrażałem. Więc ja stwierdziłem, że z tej strony zacznę budować w takim stylu, żeby to wyglądało ładnie. <laughs> Nie wiem, jak mi to wyjdzie, nie będzie to w tym odcinku, bo na razie muszę to przemyśleć, popatrzeć i zobaczymy, co z tego wyjdzie, nie? Po prostu. No dobra, bo ja tak rozkminiam. Dobra, yy, chciałem wam <laughs> pokazać jeszcze, Boże, yy, dziesięć minut odcinka o niczym. Słuchajcie, zmieniłem, bo dodali też mnóstwo y, nowych y, stacji, chciałem powiedzieć P K P, y, dworcy kolejowych, więc ja sobie zmieniłem na ten i ten działa i wszystko jest podłączone i jeżdżą. Więc reszta mnie nie obchodzi. Jeżeli działa, to działa. Tu się zrobił taki dziwny wywijas, ale już stwierdziłem, dobra, działa, to się tym nie przejmujemy. Zwiększę tempo, żeby wywozili tych martwych. I się tak teraz zastanawiam, chciałem z tymi śmiećmi trochę. To są odpady przemysłowe. To chyba jeszcze nas za bardzo nie dotyczy. Nie będę robił uniwersytetu przy trzydziestu tysiącach obywateli, bo to jest durne. Po prostu. Tu też tak nie za bardzo. Mam osiem punktów w ogóle, więc sporo. W ogóle jestem bardzo rozwinięty, <laughs> jeżeli chodzi o policję. Ja po prostu podejrzewam tych ludzi o najgorsze, nie? O transport nie mam. Marzy mi się metro, żeby je mieć dość szybko. Tramwaje nie za bardzo. Ale no, żeby mieć metro, muszę mieć tramwaje. Tylko wtedy bym wykorzystał sześć punktów. Zobaczmy, co my mamy dalej. Zarząd parków. To na razie mnie nie interesuje. A chociaż może wtedy pójdźmy w to? I wtedy mielibyśmy trochę roz... Taki, takiego czegoś dla tych ludzi, żeby oni chcieli się tu wprowadzać. I wydaje mi się, że te duże parki i obiekty sportowe będą w porządku. I mamy teraz trzy punkty i mogę w tych tramwajach sobie dokupić i wtedy rzeczywiście jak będę miał cztery punkty, sobie to dokupię. Tylko zobaczmy, jaki jest kolejny kamień milowy.
Jeżeli chodzi o to duże miasto, dostaniemy w ogóle jedenaście punktów, więc luz. I niewiele nam brakuje i limit pożyczek. A wielkie miasto co nam da? trzysta tysięcy. Jak <laughs> to śmieszne te obrazki. No dobra, wygląda to w porządku. Yy, rzeczywiście, tramwaj nie chcę, bo tak jak powiedziałem, nie widzę tego sensu tego. Ale bardzo chętnie yy, miałbym zarząd parku. Chciałbym, żeby zarząd parku... Tu jest jakaś w ogóle droga. Niech ten zarząd parku ma tutaj swój urząd. Gdzieś na końcu świata. Do niego raczej nie będą ludzie jeździć. I w razie czego, jak będę potrzebował jakichś ulepszeń, to będę miał. I zobaczmy, jak wyglądają te wszystkie parki nasze. Bo zobaczcie, my mamy tak naprawdę tutaj park, tu, tu. A tutaj to oni mają jakieś takie coś dziwnego. I ja bym chciał... Bo tutaj wstawiłem tą szkołę pomaturalną i ja myślę, że ja ją sobie przestawię, żeby walnąć ją sobie tutaj, tak na wprost. I to będzie super. I tutaj sobie zrobimy takie miejsce rekreacji. Ja bym chciał, żeby to był naprawdę wielki park. Taki nawet na wprost tego. A ten też jest taki podłużny, nie podoba mi się to. I ja tutaj, z racji, że jest ten parczek, to bym pobudował jakieś rzeczy. Tylko gdzie są te rzeczy? Czy może ja ich jeszcze nie mam? A tu są ścieżki, ja znalazł, słuchaj ta. I patrzcie, i ja sobie porobię. Ja nie wiem, czy ja to dobrze porobię, ale ja to porobię, patrzcie, że tu sobie będzie szło tak, potem będzie szło tak i potem, o, dokładnie tutaj. Widzicie? I sobie idzie ścieżeczka. I teraz z tej ścieżeczki pójdziemy sobie tutaj. I żeby mieli dojście, to będą mieli tutaj. O, proszę bardzo. Przepięknie, przepięknie. I tak samo tutaj, jak ktoś będzie chciał iść do parku, to może sobie iść tu. I ma taką ścieżeczkę. O, to jest fajne. I to jest takie... Trochę takie połączenie tego wszystkiego, bym powiedział. O, może stąd jeszcze pójdę? Co ty teraz? O, proszę bardzo. A, bo to jest jakiś uskok. <laughs> Jaka górka śmieszna. O, i widzicie? I to jest takie połączenie. I teraz, żeby to miało ręce i nogi, to jest taka próba tego... Yy, widać, że mamy już hajsu. To jest taka próba tego, o czym ja wam mówiłem, żebym chciał, żeby było, nie? Chcę teraz tak, zestaw trzech przeróżnych drzew. I tutaj. Tutaj, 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 tutaj. Niech nawet tu jest. O.
Tak trochę więcej. No i teraz te drzewka sobie tu porosną. A czy ja mogę do tej ścieżki dodać sobie taki mały park? Że przy tym? Nie, to tylko przy drodze, ale bez sensu. No, ale chciałam, żeby to takie było trochę połączone. Nie wiem, czy to będzie wyglądało dobrze, ale zobaczymy po czasie, po prostu. Nie pasi mi to. To liceum też powinienem przesunąć. A może rzeczywiście je teraz przesunę? Da się je przesunąć? Przenieść. I ja chciałbym, żeby to liceum stało gdzieś tu. Aha, nie mogę. Dlaczego nie mogę? O, całe liceum. Chcę tutaj. I teraz bym zrobił tak, że tutaj będzie te trzypasmowa. Ona będzie sobie jechała tutaj. I tu będzie jechała prosto. I tu wzdłuż szkoły. Proszę bardzo. I teraz mamy tutaj. I ja bym chciał tutaj wyrównać teren, żeby był ładny. Jezus, generator kaczek. Skąd ja to mam? Ja nie mogę zrobić. Generator orek. Boże. No oczywiście, że my chcemy orki. Ja mogę tylko na swoim terenie, okej. Oh yes. Generator delfinków. Milion delfinków. O, ale... Dobra, przesadziłem. To jest jakaś po prostu yy, chora... Rekin. Czy ja właśnie sobie tutaj wpuściłem rekiny? Będzie jak w tym filmie. <laughs> No ale to nie były rekiny, no, przepraszam was. Generator zwierząt morskich. Generator rekinów. A ja klikałem to. A może to po czasie. Dobra, ogarnęliśmy te parki. <laughs> Te parki. O, zobaczmy, jak to już po czasie wygląda. O, już trochę urosły. O, i zobaczcie, i ludzie sobie rzeczywiście łażą. Jest super. Jestem zadowolony z tego mega. O, pieski chodzą, dużo piesków, nawet się mijają pieski. Więc zaczęło działać, ale tamto to nie rozumiem. Po prostu dlaczego to musi być taki duży spad i ja muszę budować w jakiś taki dziwny sposób. Kurczę, kusi mnie, żeby zrobić tutaj tą drogę na tą plażę. I jakby to miało wyglądać. Taką, taką na próbkę. O, i, i jest jakoś tak fikuśniej. Może jakiś tam, nie wiem, tutaj na końcu miejsce jakiejś rekreacji, no bo tak mi się kojarzy, nie? No ale to miejsce rekreacji nie musi zajmować, wiecie, pięćdziesiąt kratek. O, proszę bardzo. Nie wiem nawet, co to jest. O, plac zabaw. Ej, to jest spoko opcja i coś jeszcze by mogło być. Może taki mały parczek. To też jest jako plac zabaw. To jest takie... Takie nie wiadomo co.
To jest za duże. To jest dla psów wybieg. To jest okrągłe. Duże parki są rzeczywiście duże parki, nie? No, rzeczywiście. To fajnie, jakby się coś zmieściło, kurde. Na tym klifie może. No zarząd parku to nie, ale... Ale dwa takie same parki obok siebie to też trochę kicha. A nie chcę tutaj nic wciskać takiego na siłę, nie? O, Grand Hotel, proszę bardzo, tu hotel im walnę. <laughs> Na pewno by się ucieszyli. No dobra, drugi park taki sam niech mają. A nie, to się zmiksowało. Ten jest taki z piaseczkiem, ten bez piaseczku. No dobra. Wydaje mi się, że wygląda to spoko. Czy chciałbym tu mieszkać? Nie wiem. Ale mają nad morzem. Tu będziemy coś zmieniać. Nawet myślałem, bo tu jest ten park, nie? Myślałem, czy tego w ogóle tu nie poburzyć. No i nie jest źle, jest to... Boże, ile helikopterów. No i teraz mógłbym te drzewa znowu, nie? I będę miał Central Park. Wymieszane drzewa. No i tu niech się tam produkuje to kilka razy. O, proszę bardzo. Moim zdaniem spoko. W środku niczego taki parczek. I teraz jeszcze pomyślałam sobie, jak mamy tutaj te domy, to są domy mieszkalne, nie? Razem ze sklepami. I teraz uwaga, pauza. I teraz mam takie pomysły na upiększanie, że tutaj będą te strefy, ale no, nikt w normalnym świecie nie ma tak, że stoi budynek przy budynku i nie ma żadnych przejść. I ja stwierdziłem, że teraz tak, bo to są te strefy T. Ja ją usunę na razie, nie będzie tej strefy tutaj. I teraz, jak są te ścieżki śmieszne, gdzie są te ścieżki? No między tymi ścieżkami, no zobaczcie, sobie porobimy takie bloczki. Takie fajniejsze, żeby to było ładne, bo ja to zacząłem trochę robić w takiej mojej prywatnej rozgrywce, że zobaczcie, będziemy sobie sami rysować. Tu będzie jeden bloczek, tu będzie jakiś odstęp, yy, tu będzie taki trochę dłuższy, tu będzie znowu cztery, tu będzie taki dłuższy i tutaj też taki dłuższy, nie? I teraz tak, yy, tutaj od drogi na przykład za chwilę postawię jeszcze jeden, jak te się postawią, żeby mi się to nie miksowało. I zobaczcie, w środku możemy robić sobie takie drogi wewnętrzne. O, zobaczcie, które się ciągną tutaj.
No to bym mógł usunąć, bo trochę odwaliłem. I patrzcie, sobie dajemy tę drogę wewnętrzną, jest sinie. I zobaczcie, to jest po prostu taki mój autorski pomysł oczywiście. No nie, nie jest mój autorski pomysł, po prostu podglądam innych ludzi i chcę, żebyśmy my też w tym naszym miasteczku mieli coś fajnego. I zobaczcie, tutaj można sobie zrobić parking. No bo to wiadomo, parkingi zawsze fajne. I jeszcze, żeby było takie miejsce rekreacji, no bo też ci ludzie też muszą, wiecie, mieć gdzie wyjść, co porobić i tak dalej, nie? No to można sobie zrobić, o, tutaj taki piękny parczek w środku, chociaż tam był za duży. Dobra, i teraz zobaczcie. Wygląda to w taki sposób. Tu nie będę nic wycinał, bo chciałbym, żebyście dokładnie zobaczyli, o co mi chodzi. No i teraz sobie na przykład jakaś pani Halinka stwierdza, że ona będzie chciała sobie iść do sąsiadeczki, która mieszka tutaj gdzieś. I ona od tej sąsiadeczki sobie idzie tutaj. Albo nie idzie. Muszę przybliżyć. O, zobaczcie. I też tutaj na przykład będzie chciała iść tutaj. Proszę bardzo. I ja to tak widzę. No i teraz tu już widzę, że mi się postawiło i chcę, żeby od ulicy był jeszcze budynek, to do kolejny dostawiam. I zobaczcie, o ile lepiej będzie to wyglądało, jak za chwilę nam się postawią te budynki. Dobra, okej, mamy to, słuchajcie. I zobaczcie, wygląda to w taki sposób, nie? I teraz między tymi budynkami znowu roślinność, roślinność, roślinność. My chcemy, żeby to było nie jak my mamy w naszym życiu, tylko żeby było super. I znowu mieszanka drzew i sobie tutaj nawalamy. Tam, gdzie się da, niech te drzewa się wcisną. I niech sobie rosną. I zobaczcie, o ile lepiej to wygląda, nawet z lotu ptaka, że to wszystko jest jakieś takie ze sobą połączone, a nie tak naględzione. To oczywiście czasami są tak bloki, że stoją od ulicy jeden przy drugim, ale nie mówię, że każde musi być takie samo, nie? Tu zobaczcie, też mamy coś fajnego, nie? Tu takie niższe, tu takie y, malutkie. Parczek, jest parking wewnętrzny dla tych ludzi. Tu jest jaki, jakikolwiek odstęp yy, i też można tutaj coś wstawić nawet, nie? Po czasie. Na przykład można tu zrobić jakieś małe biuro. I to małe biuro sobie tu stoi, nie? Znikąd. Na przykład. Też może to być później miejsce. To trochę zawalę teraz, ale miejsce na mini sklepik. Że będą jakieś budyneczki obok siebie, ale że to będzie takie trochę bardziej, no kurde, Mimo wszystko fajniejsze. Wydaje mi się, że pójdziemy w coś takiego, że jak będziemy sobie patrzeć z góry, to że to nie będą takie kloce nawalone, tylko że to będą właśnie takie przestrzenie z jakimiś takimi dużymi miejscami do zieleni. W, w jakichś miejscach po prostu. Nie mówię, że teraz nawalę co, krat, co taki prostokąt jakiś park, ale żeby to trochę lepiej wyglądało. Ja się przy okazji nauczę budować trochę ładniej i wydaje mi się, że to wygląda bardziej naturalnie niż to. To nie jest Nowy Jork, tu nie walczymy o przestrzeń, <laughs> raczej nie sądzę, więc czemu mamy to takie wszystko ściśnięte, nie? To są akurat takie budynki, bo takie sobie to wybrałem, żeby takie były, nie? Ale może, bo tutaj akurat był taki ten, ale jak tu już będą tylko mieszkalne, to też możemy pozmieniać rzeczy. Bo ta zieleń tutaj to jest po prostu taki żart, nie? O, możemy na próbę jeszcze na koniec odcinka zrobić właśnie z tym terenem. Proszę bardzo. I uważam, że to będzie spoko. I już mi się bardziej zaczyna to podobać. Napiszcie, co o tym myślicie. I na dzisiaj wam serdecznie dziękuję. Mile widziane komentarze. Co myślicie o tym nowym stylu budowania, że będziemy trochę robić sobie takie... No, ja chcę, żeby było naprawdę dużo, dużo zieleni w tym mieście, żeby ci ludzie nie byli w takich klitach. Bo teraz y, też przez to, że się wyświetlały te komunikaty o tych karetkach, to to tak wyglądało, kurde, naprawdę no nie fajnie, a teraz myślę, że to idzie w fajną stronę, więc piszcie komentarze, co o tym uważacie. Oczywiście motywująca łapa w górę i subskrypcja mile widziana, bo jeżeli jesteście tu pierwszy raz, to subskrybujcie. Citieski ostatnio dobrze się u mnie oglądają, więc myślę, że pójdziemy w to, bo to też jest taka fajna, luźna gra, w której nie da się czegoś zepsuć, tak mi się wydaje. Dzięki wielkie jeszcze raz za oglądanie, widzimy się w następnym. Cześć!